Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Pod krzyżem Jezusa stoją kobiety i Jan, jedyny z grona 12, nazywany uczniem, którego Jezus miłował. Podziwiamy ich miłość, odwagę, wierność, wytrwałość uczestnictwa w dramacie krzyża. Może nieraz modlimy się za wstawiennictwem Maryi, prosząc o pomoc, ratunek w naszych cierpieniach czy trudnych życiowych sytuacjach. Nieraz przychodzi rozwiązanie, uzdrowienie, czy po prostu pociecha albo siła, która pozwala przejść w życiu niejedną burzę. Tak w przypadku stojących pod Jezusowym krzyżem, jak i w naszym. Trwamy, nie poddajemy się, mamy siłę niejedną w życiu znieść, ponieważ każdy z nas jest uczniem, którego Jezus miłuje. To przyjęcie Jego miłości pozwala wytrwać pod krzyżem do końca.